Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj na moim kanale mam dla Was bardzo szybką, smaczną zupę i ta zupa będzie zrobiona jakby z resztek wędlin, bez mięsa i dlatego będzie bardzo szybka, błyskawiczna, można powiedzieć, zupa. Miałam małą główkę kapusty, zrobiłam z połowy surówkę, a teraz tą drugą połówkę chciałabym wykorzystać i zrobić zupę, taki kapuśniak. Ja te wszystkie składniki obsmażę, zaleję wodą, dołożę oczywiście troszeczkę ziemniaków, trochę innych warzyw i na koniec dołożę troszeczkę masła, troszeczkę śmietany i Wam powiem, że będzie coś pysznego. Uwielbiam takie zupy, takie właśnie szybkie. I to chciałam Wam dzisiaj pokazać. Oczywiście jak Wam się spodoba takie danie, taka zupa, kolejna pyszna, jak można prosić o suby, o łapki, będę się bardzo cieszyła. Mam kawałek małej, takiej młodej kapusty białej i to jest około trzysta gramów. Marchewka około sto pięćdziesiąt gramów, pietruszka około sto gramów, kawałek pora, y, około również siedemdziesiąt osiemdziesiąt gramów. Tutaj musicie uważać, bo por może mieć w środku tutaj ten brud, musicie dobrze umyć, a najlepiej go pokroić, jak jest brudny, i go dopiero umyć i tutaj dołożyć do zupy. Jedna średnia cebula albo pół taki kawałek selera. Tutaj jest ta wędlina, około dwieście gramów. I tutaj mam umytą natkę pietruszki. Mam tutaj trzy ziemniaki i to jest przed obraniem siedemset gramów, po obraniu około pół kilograma. Powinny być ziemniaki, wtedy lepiej smakuje, jest bardziej pożywna, można się najeść. I teraz przejdę do obrania sobie tych składników moich, tych warzyw. Obieram i kroję w drobną kostkę albo w plasterki. Te ziemniaki kroję w drobną kostkę. Ziemniaki są już pokrojone. Pora teraz kroję drobniutko. Marchewka po ziemniakach gotuje się jakby najdłużej. Teraz kroję sobie w kostkę z pół takiej większej cebuli. Ja w rodzinie mam niejadków cebuli, a więc nieraz robię tak, że wrzucam całą czy dwie połówki i wtedy wyciągam pod koniec, żeby tam się nie przytrafiła. Teraz kroję sobie drobno tą kapustę.
Warzywa są już pokrojone. Tutaj mam ząbek czosnku. Również wkroję jeden ząbek. Jego się tak nie wyczuje, a smak w tej zupie będzie jeszcze lepszy. Pokroję sobie drobno teraz tą wędlinę, co mam. Tutaj jest baleron. I pokroję drobno kiełbasę. To jest krakowska. Już można kupić ją tutaj w Niemczech. Bardzo się cieszę, ponieważ to jest jedna z kiełbas, które mój organizm przyjmuje. Ponieważ, jak już wspomniałam, nie mam woreczka, a więc nie mam problemów po zjedzeniu. Pietruszkę pokroję również drobno i dam pod koniec. Tutaj mam boczek i mam razem około dwieście gramów. Możecie dołożyć bekon, jeżeli macie. Mam już pokrojone i teraz już przejdę do smażenia sobie. Najpierw usmażę wędlinę, a potem kapustę i warzywa i dopiero dołożę ziemniaki. Nagrzewam sobie patelnię i jak się nagrzeje już, to wrzucam wędlinę tą z boczkiem i dopiero później gdzieś po dwóch, trzech minutach dołożę tłuszcz, oliwę, smalec, masło klarowane. Ja dzisiaj zrobię na maśle klarowanym, ponieważ mam jeszcze, zostało mi, muszę wykorzystać. Dokładam łyżkę tego masła klarowanego, które robiłam sama, macie na moim kanale już. I resztę. I teraz mieszam to i obsmażam również dwie trzy minuty. I te aromaty tego obsmażania właśnie dadzą tej zupie naprawdę fajny smak. Taki liść laurowy i dołożę ze trzy cztery ziarenka ziela angielskiego. Możemy dołożyć dwa trzy pieprze czarne. Dwie łyżeczki soli. Zawsze można dosolić. Płaska łyżeczka pieprzu czarnego, bo ta zupa musi być smaczna. Oczywiście czubrycy również łyżeczkę. Jak nie macie, dołóżcie pieprzu ziołowego łyżeczkę. I słodkiej papryki również łyżeczkę. Mieszam.
I dokładam już ziemniaki. I mam dwa litry wody. Zalewam wszystko wodą. Jeżeli byście chcieli mieć jakiś inny smak troszeczkę, to dołóżcie kawałek papryki, czy jedną małą, czy tak jak ja, jedną taką długą. To ten smak będzie jeszcze lepszy. Zagotowała się. Zmniejszam o dwie trzecie. Mam skalę na dziewięć, a więc na trzy. Gotuję tak na takim małym ogniu i zostało mi dwadzieścia minut. To powinno wystarczyć. I przykrywam. Na koniec tą zupę zabielę śmietaną i dodam chociaż z pół łyżki mąki. Pół łyżki i ze sto mililitrów śmietanki słodkiej, kremówki. To wymieszam. Mogę sobie tutaj wrzucić już koperek, jak mam. I na koniec, pod koniec wleję. Mam mrożony koper, dołożę z łyżkę kopru. Jeżeli smażycie na smalcu albo na oleju, czy na oliwie, to możecie pod koniec dołożyć taką płaską łyżeczkę małą masła. Będzie ten smak jeszcze lepszy. Zostało mi dziesięć minut. Wrzucę pietruszkę, natkę. Zostało mi pięć minut. Wchodzę. <clears throat> I teraz już mogę wyciągnąć sobie tą połówkę cebuli i próbuję, czy ziemniaki, marchewka już ugotowane. Mhm. Marchewka tak. Ziemniaki również. Ja dołożę jeszcze łyżeczkę soli. Wleję tutaj tej gorącej zupy teraz najpierw, żeby i mieszam fajnie, żeby nie było grudek. I wlewam z powrotem. I jak się zagotuje, zupa będzie gotowa. Jeżeli jest śmietana z mąką, to rozrabiam właśnie tak w ten sposób, że najpierw dokładam tej ciepłej zupy. I teraz mieszam już na jeden i ona sobie tak jeszcze z dwie trzy minutki naciągnie z tym masłem, z tą śmietaną i wtedy próbuję. Jak czegoś jeszcze trzeba, można dołożyć. O tą zupkę nalewam na talerz.
Podajemy z bagietką, z chlebem, z czym lubimy. Pyszna zupa z białej kapusty albo z warzywami, z dodatkiem białej kapusty.